Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie Chicken Invaders Universe. Ludzie, w końcu znalazłem czarną dziurę, która jest tutaj, tuż obok mnie. Tu jestem, a tu gdzieś jest ta czarna dziura. W końcu udało się, nieważne, lecę, walić paliwo. Znalazłem rzecz, która była wydana paręnaście update'ów wstecz. Jestem podjarany tym. Mało tego, gdzieś, gdzieś tutaj też jest i ją znalazłem. Później wam pokażę patent na to, jak znaleźć to właśnie na tej galaktyce. Ale dobra, najpierw... O kurde, to jest w ogóle takie dziwne. O, jest to, można zaliczyć. Enter Orbit. Event Horizon Stabilization. Chyba nawet mnie stać na to. To jest to. Zajebiście. Mogę? Jest! Mogę, dobra. Fajnie nawet to zrobili, że trzeba coś kupić, żeby nie wpaść do tego. Walić tam hajsy. Jest, udało się. Wormhole. O kurde, tu, tu, tu coś jest coś innego. To jest odbicie. Ja chcę misję. Ja chcę misję z androidami. Jest, wreszcie. To nie jest mroźna kraina, którą miałem wam pokazać. To są androidy, to są retro invadersi. Wreszcie mogę wam pokazać, na czym to polega. Uff. Dobra. Najazdy retro, czy jak to tam, pojawiły się w pierwszy raz w Chickenie Invadersie czwórce. I jest to kompletnie inna mechanika tego. Tutaj nie ma kurczaków, tutaj są same androidy, które świecą na zielono i się rozwalają. W ogóle mapy są inne, poziomy w sensie. I w ogóle ta, ta planeta jest inna. Zresztą widzicie, background jest inny, jest zielony. Tego nie można uzyskać. To jest jedyny tryb, w którym można uzyskać zielony background. Dobra. W opisie tego filmu będzie gameplay z Retro Invadersów, z Chickena Invadersa czwórki. No mój stary kanał na coś się przydaje, więc jest świetnie. Przydaje się na coś. No, spoko, no. Okej, dobra. Ja pierdzielę, ja jestem tak tym podjarany.
Ja jak znalazłem pierwszy wormhole, to takie, o kurde, znalazłem, ale to jest za daleko. Ja, mu, ja muszę obczaić, jak do tego dojść, bo na pewno jest gdzieś bliżej. I co jakiś czas są takie ciemne dziury po całej galaktyce. I o tym czytałem, jak to wprowadzi-, wprowadzali, że tam są wormhole. I kurde, to, to jest za daleko, ja muszę bliżej. I udało mi się. Patentem, którego sam wymyśliłem. Nawet nie zerkałem na forum, nie się nie pytałem. Nie pytałem się ani ludzi z forum, ani Dawida. Więc jestem dumny z siebie, kurde. Wow, dobra. Ui. Dobra, już zapomniałem w ogóle, że to mam. Kupiłem tak, żeby było i leżało to niepotrzebnie. Ale akurat teraz to w ogóle się nie przydało. Może być. O, i fajnie, power up. Już trzynasty. A. W ogóle muzyka też tutaj jest inna. Nie wiem, czy boss się zmienił. Ale to naprawdę... Co... A, tyle mógł zmienić ten gościu, że to się w głowie nie mieści. Z fali na falę te androidy są coraz agresywniejsze, coraz szybsze. Yy, więcej swoich jaj, nie wiem, wysyłają w stronę mojego pięknego stateczku, którego sam ozdabiałem. Kiedyś tam, nie pamiętam. I ui, dobra. I koniec muzyc-, mu-, muzyczki. Mój język się plącze. Nieładnie języku. Nie no, świetny jest ten początek, bardzo mi się podoba. To, to już takie mniej. Zresztą ja lubię melodię, ja nie lubię piosenek. Jest ten, leciał kiedyś program, jaka to melodia. Ja w domu zrobiłem taką aferę, bo oni zazwyczaj to są melodie piosenek, a ja właśnie uważam, że melodia to nie tylko melodia z piosenek powinna być, ale także w całej sieci, która tam jest gdzieś tam. Na przykład, no, Panda Eyes. No to każdy powinien znać. To jest takie podstawowe. Albo Apart Wreck, czy na odwrót. Dla, dla mnie to są takie rzeczy oczywiste, które no inni ludzie nie wiedzą. To jest dziwne. Ale ja wiem, ja, ja, ja jestem głupi. Em, jakby powiedzieć, jestem trochę taki chory na punkcie muzyki, bo ja nie słucham muzyki. Jakieś tam części się zdarzą. Ale tak zazwyczaj to słucham melodii. Me-, melodie jakoś do mnie bardziej docierają.
Gatunek wszystko zależy, czy to jakiś rock, czy nie wiem, jakieś techno, czy jakieś uspokajające. To wszystko zależy od tego, jaki jest to rytm, jaki mam nastrój i tak dalej i tak dalej. No. Jedynym zespołem, którego słucham, to jest Linkin Park, którego uwielbiam. Więc no. Invaders Fly By. Co to było? Aha. W piramidki się ustawiają. Wii. W sumie mógłbym to nawet dalej kontynuować, ale wydaje mi się, że zostawię to na inny moment, bo jakoś nie mam takiej potrzeby mówienia o muzyce. Więc no, jeśli chcielibyście posłyszeć mojego pitolenia na temat muzyki, to możecie pisać śmiało w komentarzach. W sumie o komentarzach to też mógłbym powiedzieć, ale nie mam takiej ochoty na razie. Na razie jest wszystko zajebiście. Za co wam serdecznie dziękuję. Kurde. Dwie fale do końca. I co każdą falę dostajemy kluczyk. trzynaście, teraz jest czternaście, to jak się czternasta skończy, to będę miał czternaście kluczy. Spoczko, fajnie. O, teraz się przydadzą. Yeah, boy, to jest dokładnie to, o czym chciałem. sześćdziesiąt pięć procent. Jeszcze troszeczkę. To są ostatnie androidy tej fali. Jeszcze nie końca. No, troszeczkę się spóźniłem się z synchronizacją, ale to nawet nie przeszkodzi. Bo przy bossie powinna być zmiana muzyki, ale o, po ostatnim razie jakoś się zawiodłem. Nie wiem czemu. Zawsze jak jest boss, to są inne muzyki. Tak też myślałem. Może po prostu jakiś błąd był czy coś. Oj, d- jednego nie skułem. Nie zabiłem. Trudno. I niońk. Dobra. Boss. Co? Connection time out! Logining. Easy. Dobra. Nic nie straciłem. I to jest um, matka z Chickena Invadersa. W sensie boss z Chickena Invadersa czwórki. Ech, nic nie zmienili. Udało się. To jest najgorsze w tej fali, że, że jak za dużo się tych klocków zepsuje, to one lecą na ciebie i nie masz drogi ucieczki? To jest okropne. dwudziesty poziom mam. Łatwo! Jaki ja mam poziom trudności? Jaki ja dałem w ogóle?
Wziąłem fioletowe gówno, żeby było lepiej. Może się skuje. No. Naprawdę. Dwa klucze? Na koniec! Muszą to zmienić, to jest za łatwe. czterdzieści kluczy dostałem za to. Wow, nieźle. Jakaś coś, jakaś nagroda za to, że odkryłem? Um, Expansion Wormhole! sto kluczyków dostałem! Holy shit! Dobra. Teraz wam pokażę, jak odnaleźć czarną dziurę. Więc tak jak poprzednio mówiłem, po całej galaktyce jest pełno takich ciemnych miejsc. Na przykład to, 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 czy na przykład ten obszar, na którym będę bazował. A więc tak, przede wszystkim musimy powi- Nie, dobra. Musimy wejść w ten obszar. Nic, nic się nie zmienia, tylko kolor. Więc tak, musimy jak najbardziej najechać na zoom i teraz oddalić osiem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie tykamy, nie tykamy teraz zoomu. On jest nam teraz niepotrzebny. I po prostu dryfujemy. O, widzicie? Znalazłem. To było takie proste. Dobra. Żeby nie było, Kaś polecimy tutaj znowu. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. I szukamy teraz po tym obszarze. O, widzę, że tutaj byłem, to na pewno tutaj nie będzie. No to szukamy dalej. Czarną dziurę łatwo teraz znaleźć, jak to obczaiłem. Dobra, idziemy, idziemy, szukamy. No gdzie ta czarna dziura może być? Tu jest! O, fajnie. A co się stanie, jeśli oddalimy dziewięć razy? Znika. Więc trzeba o tym pamiętać. To działa, to działa dopiero na ośmiu. Powiększymy, no to oczywiście czarne dziursko, takie okropne, że fe. No. I udało mi się znaleźć tu, tu i chyba nawet tu, ale nie jestem pewien. Już nie pamiętam. To było dawno temu. Okej. Mam nadzieję, że wam się takie spodobało. Czarna dziura w końcu zaliczona. Inwandersi retro pokonani. No nie, no po prostu kozak. Jakie trzeba mieć? czterdziesty szósty tier. czterdziesty ósmy. Dobra. We already here. Co?
Travel. Aha, jeszcze pewno nie dodali, dobra. Nie no, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało, naprawdę. Warto było tego szukać, bo zabawa jest przekozac-, przekozacka, więc no. No to w sumie tyle, no. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!